Innsbruck Radar, Delta Echo Foxtrot Delta November.
Delta Echo Foxtrot Delta November, grüß Gott.
Get out. Speed, check lights and ropes.
Brace, brace! Heads down! Stay down!
Don't sink.
Too low, terrain. Too low, terrain.
dziesiątego czerwca dwa tysiące szesnastego rok. São Paulo, Brazylia.
Azul uh, one seven four Sao Paulo Tower, ready for departure, runway three five left.
Nowoczesny Airbus A trzysta dwadzieścia, samolot linii Azul Airlines, kołuje po pasie startowym.
Azul one seven four, wind is three zero zero two knots, clear for take-off runway three five left, when, when airborne set São Paulo approach one two nine decimal seven five, safe flight.
Celem lotu jeden siedem cztery jest Rio de Janeiro. Maszyna po starcie z brazylijskiej metropolii ma udać się na północny wschód.
Line up and take off runway three five uh, left, one about set frequency uh, one two nine decimal seven five, thank you, uh, Azul uh, one seven four.
Samolot zaraz rozpocznie rozbieg. Piloci konfigurują go do startu. Wystawiają klapy i uzbrajają spoilery. Niedoświadczony pierwszy oficer dopiero uczy latać się na Airbusie A trzysta dwadzieścia. Wykona on start.
To był piękny, słoneczny dzień. Nic nie zapowiadało, że będą jakieś utrudnienia. Wystartowaliśmy o czasie. Od razu założyłem słuchawki, ponieważ miałem gdzieś komunikaty nadawane przez kapitana lotów i stewardessy.
Piloci załączają zegarek. Rozpoczynają rozbieg.
Thrust set, manual flex fifty-two, S R S, runway three five left.
Pas startowy w São Paulo ma niecałe dwa kilometry. To niewielka odległość, ale wystarczająca, żeby ta maszyna z niego wystartowała.
Nuts!
Check.
Nagle uruchamia się ciąg wsteczny.
Oh shit, reverse is open.
Samolot gwałtownie zwalnia. Kapitan ponownie ustawia maksymalny ciąg silników.
Pull up! Pull up!
Maszyna wreszcie odrywa się od ziemi.
Nagle poczułem wibrację. Doszedłem do wniosku, że zahaczyliśmy dupą o trawę.
Maszyna wznosi się pod bardzo ostrym kątem. Kapitan ostrzega pierwszego oficera przed przeciągnięciem.
Pierwszy oficer zaczyna powoli opuszczać dziób, ale wtedy pojawia się kolejny problem.
Gdy wyjrzałem przez okno, zobaczyłem, że silnik pali się z przodu. To nie był dobry znak.
Nie można tak startować samolotem. To był bardzo, bardzo duży kąt natarcia. A jak wiadomo, duży kąt wznoszenia to jest mało powietrza wpadającego do silnika. Piloci popełnili błąd, wznosząc się pod tak ostrym kątem. Duży kąt wznoszenia jest to mało powietrza wpadającego do silnika. Kiedy zbyt mało powietrza wpada do silnika, jest nieutrzymana proporcja pomiędzy nim a paliwem. Z kolei nieutrzymana proporcja paliwa do powietrza może prowadzić do uszkodzeń silnika, które mogą doprowadzić do pożaru.
Dochodzi do utracenia ciągu w prawym silniku. Asymetria powoduje silny przechył w prawo. Airbus zaczyna wykonywać chaotyczne ruchy.
Pull up. Pull up.
Piloci starają się opanować sytuację. Samolot może lecieć na jednym silniku. Według procedury piloci powinni wznieść się na wyższą wysokość. Nagle silnik numer jeden również przestaje działać. Samolot leci teraz bez napędu. Piloci muszą działać szybko. Uruchamiają jednostkę pomocniczą A P U, która zapewni zasilanie.
Maybe try with engine number two.
Number two, in station.
Chcą dolecieć do lotniska w São Paulo. Podejmują próbę uruchomienia silnika numer dwa.
Uh, Sao Paulo uh, Tower, Mayday, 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 we have a dual engine fire, uh, bo both engines gone.
Silnik numer dwa powoli zaczyna się uruchamiać. Samolot częściowo odzyskuje zasilanie.
One thousand.
Jeżeli maszyna nie odzyska napędu w ciągu najbliższych czterdziestu pięciu sekund, rozbije się o ziemię. W środku gęsto zaludnionego miasta nie ma miejsca na lądowanie.
Five hundred.
Too low, terrain.
Czasu jest coraz mniej.
Too low, terrain.
Airbus wytracił już bardzo dużo prędkości i wysokości.
Too low, terrain.
sto pięćdziesiąt metrów nad ziemią maszyna odzyskuje jeden z silników.
Too low, terrain.
We did it!
Piloci próbują uruchomić również silnik numer jeden, ale został tak uszkodzony, że nie generuje ciągu. Airbus musi więc dolecieć do lotniska w São Paulo na jednym silniku. Kapitan skręca w prawo, aby ustawić się w osi pasa.
One thousand.
Wykona zakręt o dwieście siedemdziesiąt stopni. W tym czasie maszyna nabiera wysokości. Jednak podczas ostrego zakrętu w prawo
The lost thrust in engine number two.
maszyna ponownie traci prawą jednostkę napędową.
No, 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 that's, that, that's must, must be a joke, no!
Piloci desperacko próbują przywrócić ją do działania.
Try with uh, number one, it must be worked!
Number one!
Niestety próby przywrócenia silnika numer dwa do działania nie przynoszą żądanego skutku. Maszyna znajduje się w odległości dziesięciu kilometrów od pasa startowego. Ale samolot jest za nisko, żeby dolecieć do lotniska. Pozostaje jedna przerażająca możliwość. Ostateczność.
We can land on the highway. There are no cars.
Kapitan spróbuje posadzić maszynę na autostradzie. Jej nieużywany odcinek jest półtora kilometra na wprost samolotu.
Terrain.
Załoga chce to wykorzystać. Wysuwają więc podwozie i klapy.
Five hundred.
Przygotowują się do twardego lądowania.
Oh, okay, uh, gear down.
Kapitan podąża za autostradą.
Too low. Terrain. Too low.
Airbus za około minutę zetknie się z ziemią. W kokpicie rozbrzmiewają alarmy o bliskości ziemi.
Too low. Terrain. Pull up.
Maybe that doesn't work.
Z jakiegoś powodu podwozie samolotu nie wysunęło się.
Too low. Terrain.
Lądowanie bez podwozia na autostradzie może być tragiczne w skutkach. Dlatego załoga ponawia próbę wysunięcia.
Too low. Terrain.
Bez skutku. Próbują jeszcze raz, ale w kokpicie świecą się nadal trzy czerwone kontrolki.
Too low. Terrain.
Kapitan musi spróbować szczęścia.
Too low. Terrain. Too low. Terrain. Too low.
Now or never. I believe in you.
Terrain.
Here we go.
Carlos Martinez spróbuje posadzić Airbusa A trzysta dwadzieścia, lądując bez podwozia na ziemi, w środku São Paulo.
Too low. Terrain. Too low. Terrain.
Samolot znajduje się niecałe dwadzieścia metrów nad ziemią.
Too low. Terrain. Too low.
Brace for impact!
Pasażerowie przyjmują pozycję bezpieczną.
Too low.
Zaraz nastąpi zderzenie z ziemią.
Retard.
Nie pamiętam za bardzo, co działo się w ostatniej fazie lotu. Jedyne co pamiętam to to, że piloci lecieli bardzo nisko. W końcu wylądowaliśmy gdzieś. Była jakaś droga szybkiego ruchu albo autostradę. To było bardzo, bardzo twarde lądowanie, o ile to jeszcze lądowanie można nazwać. Samolot przepołowiło w pół, fotele zostały wyrwane z podłogi i latały po całym samolocie. Dostałem czymś w głowę. Była to torebka mojej dziewczyny Matyldy. Chwilę przed straceniem przytomności zobaczyłem, jak fotel leci w moim kierunku. Obudziłem się w szpitalu. Fotele zostały wyrwane i latały po całych samolotach. Latały po całych samolotach.